Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę usiąść. Proszę zapisać, że wnioskodawca stawił się osobiście. Pan prokurator stawił się.
Robert, Robert Makowski.
Mhm. Z wezwanych świadków świadek Lisowski, Listkowski Paweł nie stawił się. Przewodnicząca informuje, iż w dniu dzisiejszym o treści notatki służbowej z dnia siódmego września dwa tysiące piętnastego roku. W dniu dzisiejszym o ósmej trzydzieści zadzwonił pan Paweł Listkowski do Biura Obsługi Interesantów, że nie może się stawić, gdyż ma zwolnienie z uwagi na konieczność sprawowania opieki nad czteroletnim chorym dzieckiem. Prosi o usprawiedliwienie nieobecności i ewentualnie wezwanie na kolejny termin. Rozumiem, że pan podtrzymuje wniosek o przesłuchanie tego świadka.
To już jest kolejny raz, że się nie stawia y, świadek, sierżant sztabowy, bo on jest najważniejszy chyba, bo on decydentem był w całej tej sprawie. W związku z tym składam wniosek do akt sprawy. Pierwszy. Sprawa dotyczy niewydania przez urzędnika Karola Lipińskiego, urzędnika stanu cywilnego w Szczecinie, dokumentu potwierdzającego moje prawo do nazwiska. I to jest właśnie sytuacja, którą dzisiaj rozmawiamy, tak zwana bezprawność mego zatrzymania w dniu dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku i konsekwencje z tego wypływające, jak wyrok wydany na inną osobę, jak szykanowanie mej osoby w postaci detencji psychiatrycznej, jak również inne zatrzymania. Yy, Sprawcami tego zatrzymana, zatrzymania mego dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku byli policjanci, którzy zostali wezwani przez y, obsługę y, kontroli tramwajów y, Zarządu Transportu Miejskiego Warszawa i mimo przedstawionych przeze mnie dokumentów, oświadczeń, mimo telefonu do osoby mi bliskiej, która poświadczyła moją obecność, zostałem dowieziony do komisariatu i tam, mimo również przybycia świadka poświadczającego moją tożsamość, zostałem pozbawiony wolności do godzin do trzydziestu ośmiu godzin. Ale wydaje mi się, że w całej tej sprawie, jak to wynikało również z wypowiedzi pierwszego policjanta, pana Kropiewnickiego, starszego posterunkowego, że nic nie pamięta, że niewiele z tego zdarzenia ma już w swojej pamięci i może przekazać, a jednocześnie starał się sprawę przedstawić w złym świetle, mówiąc o tym, że byłem inaczej nazywającą się osobą, że jednak te jego działania były zachowane w miarę zgodnie z prawem. Przesłuchanie pana Listkowskiego jest oczywiście koniecznością, bo tu chodzi o to, że kłamstwa już policjanta poczynione były, że,
Świadka.
że nie przekazywałem żadnych informacji na temat prawa do nazwiska Lorenz Freimann, jest to rok dwa tysiące piętnasty, co jednocześnie jest ewidentnym dowodem tuszowania ze strony policji przestępstwa urzędniczego wykonanego przez, <clears throat> dokonanego przez Karola Lipińskiego, który nie wydał decyzji uprawniającej mnie do noszenia nazwiska Lorenz Freimann, mimo że już jedenastego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku posiadałem akt notarialny na moje nazwisko Lorenz Freimann i prawo do składania podpisu Lorenz Freimann. Jest to ewidentne działanie oczywiście tuszujące, dotyczy, czyniące matactwa i chroniące urzędników oraz innych funkcjonariuszy publicznych, którzy uczestniczyli w tym całym łańcuchu tych przestępstw. To oczywiście tu się kłaniają również sędziowie, jak Iwona Strączyńska zatrudniona w tym sądzie, która ukarała pana Banasińskiego za to, że się podawał za Lorenza Freimanna i tak dalej, i tak dalej. To jest oczywiście Adam Chochola, który stosował detencję psychiatryczną, czy pan Marcin Czerwiński z tego sądu koleżeńskiego, jak Sąd Rejonowy Warszawa-Wola i, i Sąd Rejonowy Warszawa-Żoliborz, którzy na tą samą okoliczność mych zatrzymań dwudziestego piątego października dwa tysiące szesnastego roku, pierwszego lutego dwa tysiące siedemnastego roku oraz mego zatrzymania, które jest podstawą dzisiejszego postępowania, czyli dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku, czynili wszystko, by nie dopuścić do wyjaśnienia tak oczywistej sprawy, że cała moja gehenna, to moje piekło, to moje utracone życie i zdrowie wynikało tylko z jednego. Z działania nie tylko złej woli, ale również i przestępstwa Karola Lipińskiego, wspieranego przez pozostałych urzędników miasta Szczecina, jak prezydent yy, Krzystek, to również i policjanci, to również sędziowie, jak i prokuratorzy.
Dobrze, proszę pana, czyli pan odpowie
Dlatego ja wnoszę, wnoszę do akt sprawy dla oczyszczenia i wyjaśnienia tej sprawy i zakończenia jej. Pierwsze.
Przesłuchanie oficera dyżurnego dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku przyjmującego.
Wnoszę ponadto o przesłuchanie oficera dyżurnego, który pełnił dyżur.
Ja usiądę, dobrze, Magda, bo jednak kręgo...
Słucham?
ja chcę usiąść jednak. Chcę usiąść, bo jednak kręgosłup.
Który pełnił dyżur w dniu mojego zatrzymania.
Nie dopuścił do mego zwolnienia
Na jaką, na jaką okoliczność?
to, że nie dopuścił do mego zwolnienia poprzez przyjęcie świadka osoby mi bliskiej poświadczającej moją tożsamość,
Na okoliczność, że nie zwolnił mnie pomimo
przybycia wezwanej osoby poświadczającej moją tożsamość,
przybycia osoby poświadczającej moją y, tożsamość.
posiadającą dowód osobisty i uprawnienia do...
To już pan mówił wielokrotnie. Dobrze.
Tak, to ja podnoszę cały czas, bo to jest jedno i ten sam ten wątek.
Dobrze, co jeszcze?
Pod, yy, wnoszę o przesłuchanie. I to jest cała istota sprawy, bo są konsekwencje.
Przesłuchanie.
Yy, Panów. Muszę wziąć teraz okulary, żeby nie popełnić błędu. <clears throat> Komendanta Komisariatu Policji piąt, numer pięć, imię i nazwisko jest mi nieznane, który wówczas był komendantem odpowiedzialnym za działania swoich podwładnych funkcjonariuszy, oraz przesłuchanie
Na okoliczność oraz przesłuchanie
Mirosław Wasil, nadkomisarz, naczelnik Wydziału Prewencji Komisariatu Rejonowego Policji Warszawa pięć oraz Grzegorz Czarnomski, sierżant sztabowy. Te osoby,
Czarnowski.
działając w imieniu komendanta, wniosek do ustalenia przez sąd imię i nazwiska tej osoby lub przez prokuraturę, kto to był, <clears throat> dopuściły się do nadania biegu
Te osoby, działając z upoważnienia komendanta, nadały bieg
<clears throat> poprzez wydanie wniosku o ukaranie pana Wawrzyńca Stanisława Banasińskiego
Wawrzyńca Stanisława Banasińskiego
z informacją do wiadomości Lorenz Freimann z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. To tenże właśnie wniosek stanowi również bezpośrednio podstawę dzisiejszego
Stanowi podstawę dzisiejszego postępowania.
postępowania, ponieważ przez ten wniosek i tym wnioskiem legitymizowano bezprawie urzędnicze Karola Lipińskiego oraz działania policjantów
Bezprawne działania Karola Lipińskiego i policjantów. Proszę jeszcze
Kropiwnickiego oraz Listkowskiego oraz wnoszę o przesłuchanie zastępcy komendanta, który w dniu dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku
przesłuchanie zastępcy komendanta, który w dniu dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku.
przyjął do protokołu ustnego w miejscu, czyli w komisariacie, po moim zwolnieniu i uchyleniu zatrzymania. <clears throat> Podnoszę, że protokołu tego w aktach sprawy nie znalazłem i wnoszę o włączenie tegoż protokołu, tak, treści i chciałem się zapoznać z treścią tego mego protokołu.
Co tam było w tym protokole?
Jednocześnie wnoszę do akt sprawy w celu zachowania ekonomii procesowej, ze względu na to, że sprawa dotyczy tej samej osoby, czyli mnie, Lorenza Freimanna, tej samej okoliczności, czyli niewydania dokumentu poświadczającego mojego prawa administracyjnego prawa do nazwiska Lorenz Freimann, sprawy identycznej, prowadzonej przez Marcina Czerwińskiego w Sądzie Rejonowym Warszawa-Wola. Marcin Czerwiński, obecnie wiceprezes również w Sądzie Rejonowym w Warszawie, miasta stołecznego Warszawy, podobnie jak Adam Chocholak w tej sprawie, zamiast wyjaśnić sprawę oczywistą i moje prawa do nazwiska Lorenz Freimann, podobnie jak Adam Chocholak stosował detencję psychiatryczną, szykanował mnie, stanowiąc moje realne zagrożenie.
Wnosi.
Wnoszę o włączenie do akt sprawy, tejże sprawy, akta Sądu Rejonowego Warszawa-Wola
Sądu Rejonowego Warszawa Wola.
pod sygnaturą Poprzednią pięć duże rzymskie W pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt jeden łamane przez szesnaście, a przemienione na obecny znak cztery rzymskie W trzysta siedemdziesiąt osiem łamane przez dziewiętnaście. I jednocześnie chcę podnieść, by w aktach sprawy znalazło się postanowienie z drugiego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku wydane przez Marcina Czerwińskiego, które dopiero zostało mi przesłane dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Też to kuriozum, jak pracują,
Jakie postanowienie, proszę pana?
dotyczące umorzenia postępowania przeciwko obwinionemu Lorenzowi Freimanowi
Umorzenia postępowania przeciwko obwinionemu Lorenzowi.
z artykułu sześćdziesiąt pięć Kodeksu Wykroczeń, tego samego artykułu, który był podstawą mego zatrzymania dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku, czyli mego prawa do nazwiska Lorenz Freimann, ale prawa, którego mnie pozbawiano i nadal się pozbawia.
Artykułu Dobrze. Dobrze, czy jeszcze o coś pan wnosi?
Proszę?
Czy jeszcze o coś pan wnosi w tej chwili?
Tak jak powiedziałem, wnoszę o to, żeby do tych, do akt sprawy znalazło się właśnie również akta sprawy tej, której podałem sygnatury przed chwilą, Sądu Rejonowego Warszawa-Wola, dlatego żeby w jednym postępowaniu sądowym zakończyć tą gehennę i całe to postępowanie przeciwko mnie w związku oczywistym. Niewydanie decyzji przez Karola Lipińskiego w styczniu dwa tysiące dziesiątego roku i konsekwencje wynikające, jak szykanowały mnie władze państwa polskiego, w tym między innymi jak zatrzymanie dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku, a następne zatrzymania miały miejsce dwudziestego piątego października dwa tysiące szesnastego roku czy pierwszego lutego dwa tysiące siedemnastego roku.
Dziękuję bardzo.
Stosowane bezprawne szykany w postaci zatrzymywań, pozbawienia wolności, detencja psychiatryczna.
To, to, to już pan mówił wielokrotnie. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, panie prokuratorze, jakie pan ma stanowisko co do wniosku?
Wysoki Sądzie, powołując się na przepis artykułu sto siedemdziesiąt paragraf jeden punkt dwa i pięć wnoszę o nieuwzględnienie tych wniosków dowodowych
Wnosi o nieuwzględnienie wniosku.
jako nie mających znaczenia dla rozstrzygnięcia w tej sprawie i zmierzających do przedłużenia postępowania. Dziękuję.
I zapiszmy tak. Sąd postanowił, uwzględniając Terminy.
Natomiast Wysoki Sądzie, w zakresie świadka Listkowskiego.
To ja wiem, to poza, mówimy o nowych wnioskach urlopowych.
Dokładnie.
Świadek Listkowski to już jest kwestia zupełnie nowa. W tym kwestie urlopowe. Rozprawę w dniu dzisiejszym odroczyć do dnia ósmego października, godzina dwunasta, sala dwieście trzy. Obecnych uznać za powiadomionych, wezwać świadka Listkowskiego. Co do wniosków wnioskodawcy podjąć decyzję przed terminem rozprawy. Dziękuję. Proszę.
Czyli ósmego października, tak?
ósmego października, godzina dwunasta, sala dwieście trzy.